Dzień dobry, witam Państwa na świątecznej, darmowej wideokonferencji. Normalnie zaczyna się o godzinie dziesiątej, trwa mniej więcej godzinkę. Po pierwszej części, gdzie omawiam najistot-, najważniejsze i najpłynniejsze instrumenty, jest część dotycząca pytań klientów. Dzisiaj oczywiście tych pytań nie będzie. No i przechodzimy w takim razie teraz do kalendarza makroekonomicznego. Dzisiaj w Polsce święto. Na świecie mamy szczyt G siedem. O godzinie dziewiątej z Hiszpanii P K B. O dziesiątej trzydzieści P K B z Wielkiej Brytanii. Potem ważne dane o czternastej trzydzieści ze Stanów z zamówienia na dobra trwałego użytku. I o czternastej trzydzieści jak zwykle w czwartki wnioski o zasiłki dla bezrobotnych. O osiemnastej piętnaście wystąpienie publiczne członka zarządu F E D. Przechodzimy w takim razie do głównych instrumentów. Na kontraktach na indeks S and P pięćset doszło do przekroczenia ważnego oporu na poziomie dwa tysiące osiemdziesiąt, dotarliśmy do poziomu około dwa tysiące dziewięćdziesiąt, potem rozpoczęła się tutaj realizacja zysków. Tutaj gdybyśmy zeszli na wykres, e, powiedzmy jedno czy godzinny czy trzydziestominutowy, zobaczylibyśmy formację podwójnego szczytu. Myślę, że korygujemy <clears throat> wzrosty z tego dołka do tego lokalnego <clears throat> szczytu. trzydzieści osiem procent zniesienia wypada mniej więcej gdzieś na poziomie dwa tysiące siedemdziesiąt dwa. To może zostać osiągnięte w ciągu dzisiejszej sesji. <clears throat> I potem w dłuższej perspektywie oczekuję na ruch w górę i możliwy jest powrót na poziom dwa tysiące sto pięć. To jest ten scenariusz rozrysowany na niebiesko. Teraz w takim razie przejdźmy jeszcze do drugiego scenariusza, bo wcale, do drugiego scenariusza, bo wcale nie jest on wykluczony. <clears throat> Pomimo tego, że mieliśmy tutaj tak silne wzrosty, trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że jest możliwy również taki scenariusz, że większa skala spadków, przebicie wsparcia na poziomie dwa tysiące siedemdziesiąt, <clears throat> również ten szczyt, może wygenerować sygnał do poważniejszych spadków, a wtedy bardzo szybko może się okazać, że cały ten ruch wzrostowy z poziomu dwa tysiące dwudziestego drugiego jest tylko częścią korekty, która się zaczęła w tym miejscu. <clears throat> Tak by wyglądała korekta i w dłuższej perspektywie czeka nas powrót na dwa tysiące trzydzieści. Na chwilę obecną jednak bardziej prawdopodobny jest scenariusz rozrysowany na niebiesko, powiedzmy siedemdziesiąt procent. Czerwony scenariusz trzydzieści procent. Przechodzimy do sytuacji na rynku niemieckim, który oczywiście jest mocno skorelowany z tym, co się dzieje w Stanach. Tutaj też możliwe są dwa scenariusze. Pierwszy siedemdziesiąt procent, i drugi trzydzieści. Po pierwszym silnym ruchu w górę można oczekiwać na cofnięcie korekcyjne. <clears throat> Powinno mieć jakąś trójfalową strukturę tutaj. Ograniczony zasięg na przykład trzydzieści osiem procent i potem w dłuższej perspektywie <clears throat> możliwy jest kolejny ruch do góry. Na polskim rynku najprawdopodobniej jeszcze zobaczymy ruch do oporu na poziomie tysiąc osiemset osiemdziesiąt. <clears throat> Nieudana próba przebicia tego oporu może skutkować poważniejszym ruchem w dół. Przechodzimy do <clears throat> euro-dolara. Sytuacja jest taka, że z tego szczytu do tego dołka widoczna jest pięciofalowa struktura tworząca falę trzecią. Wcześniejsze korekty, ta i ta, <clears throat> były wewnętrznymi korektami w ramach fali trzeciej. Teraz możliwe, że, znaczy bardzo prawdopodobne, że wchodzimy w korektę <clears throat> w postaci fali czwartej. Taka korekta powinna potrwać dłużej, mieć większy zasięg i możliwe nawet, <clears throat> że dojdzie do krótkotrwałego przekroczenia oporu na poziomie <clears throat> jeden dwanaście dwadzieścia. Potem w dalszej perspektywie oczekuję <clears throat> na kolejną falę spadków, która może osiągnąć wsparcie w rejonie jeden dziesięć, jeden dziesięć pięćdziesiąt. Potem czeka nas <clears throat> kolejne trwalsze odbicie. Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do złotego. Tutaj z tego szczytu mamy realizację zysków. Myślę, że to jest lokalna korekta i potem w dłuższej perspektywie czeka nas ruch na cztery złote. Przechodzimy do euro złotówki. Tu z kolei też mamy jakąś lokalną korektę. <clears throat> W dłuższej perspektywie powinniśmy zobaczyć ruch na ten opór w rejonie cztery czterdzieści dziewięć, cztery pięćdziesiąt jeden. Przechodzimy do sytuacji na wykresie cen złota. Tak jak na wykresie euro-dolara, tak tutaj powinniśmy zobaczyć teraz jakąś większą korektę. Widać, że <clears throat> zatrzymaliśmy się w rejonie tutaj tego ważnego wsparcia. Korekta może znieść trzydzieści osiem procent spadków z tego szczytu, czyli moglibyśmy wrócić gdzieś w rejon około tysiąc dwieście czterdzieści sześć. Potem w dalszej perspektywie powinniśmy zobaczyć kolejną falę spadków. <clears throat> Wtedy powinniśmy testować, e, wsparcie na poziomie tysiąc dwieście jedenaście. Sytuacja na wykresie cen ropy wygląda w ten sposób, że doszło do przekroczenia oporu na poziomie czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć. Przypomnę, że zapasy wczoraj mieliśmy znacznie <clears throat> niższe od oczekiwań, co powinno spowodować wzrosty. <clears throat> Teraz, co jest bardzo ważne, jeśli chcemy grać na spadki, musimy mieć sygnał e, negatywny, czyli musimy mieć jakąś spadającą gwiazdę, podwójny szczyt, <clears throat> czy jakąś inną, jakiś inny sygnał, który będzie wskazywał na to, że rynek po pierwsze nie będzie już rósł, po drugie przebije wsparcie na poziomie czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć. Jeżeli takiego sygnału nie będzie, no to wtedy musimy czekać na sygnał, który będzie polegał na przebiciu wsparcia na poziomie czterdzieści dziewięć trzydzieści pięć przez korpus świecy. Wtedy mamy otwartą drogę na poziom czterdzieści siedem czterdzieści. W przeciwnym wypadku, jeśli takich sygnałów nie będzie, <clears throat> rynek może dalej rosnąć. Przechodzimy w takim razie do innych instrumentów. Najpierw więc sytuacja na indeksie dolara. Nieudana próba przebicia tego bardzo ważnego <clears throat> średnio, a nawet długoterminowego wsparcia doprowadziła do sporych tutaj wzrostów. I te wzrosty mogą doprowadzić nas w perspektywie wielu miesięcy do górnego ograniczenia tej konsolidacji. Przejdziemy na wykres krótkoterminowy. Świece czterogodzinne. Sytuacja ma, sytuację mamy taką, że tak, z dołka pojawiła się fala pierwsza, potem druga, teraz struktura trzeciej, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Spadki, które mamy obecnie, <clears throat> to powinna być fala czwarta, złożona, na przykład jakaś korekta płaska i potem jeszcze czeka nas jeden ruch do góry, fala piąta. Czyli widzą Państwo, że to oznaczenie, które proponowałem na euro-dolarze w formie spadkowej trójki i że obecnie rozpoczynamy falę czwartą, jest konsystentne z tym, co mamy tutaj na indeksie dolara. Tylko wszystko jest po prostu w drugą stronę, bo <clears throat> w, w indeksie dolara dolar jest na pierwszym miejscu, a w euro-dolarze dolar jest na drugim miejscu. Teraz w takim razie przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara do jena. Tutaj z kolei z długoterminowego dołka pojawiła się fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Czyli piątka się już pojawiła. Jesteśmy obecnie w korekcie. Fala A, B, C i potem w dłuższej perspektywie czeka nas kolejna fala wzrostu. Z tym, że trochę martwi mnie tutaj <clears throat> Krótki zasięg tej korekty, być może więc trzeba się przygotować na to, że będzie tutaj przebicie tego poziomu, zejdziemy na niższy pułap i dopiero z niższego pułapu rynek ruszy kolejną falą wzrostową. Więc <clears throat> sytuacja jest bardzo dobra na tym instrumencie, gdyż zejście poniżej tutaj tego dołka, zaraz tutaj zobaczymy, jaki to jest poziom, sto dziewięć przecinek dwadzieścia pięć będzie skutkować tym, że możemy już przygotowywać się do otwierania pozycji <clears throat> na wzrosty. Jednym z sygnałów będzie właśnie przebicie tego dołka przez korpus popytowej świecy. Zlecenie obronne będzie można ustawić pod nieznacznie poniżej dołka, na przykład dołek byłby tutaj, tutaj byłby stop loss. Przebicie tutaj tego dołka skutkuje tym, że rynek już powinien być rozpędzony, nie powinno być już powrotu na ostatni dołek. W efekcie taka gra jest bardzo skuteczna. Przechodzimy do sytuacji na wykresie dolara australijskiego. <clears throat> Tutaj mamy przebicie, to już dawno nastąpiło tych bardzo ważnych wsparć. W krótkim terminie najprawdopodobniej dojdzie do jakiegoś odbicia. Odbicie powinno być korekcyjne i potem w dłuższej perspektywie czekają nas spadki. Główna, główna okazja pojawi się wtedy, kiedy dojdzie do nieudanej próby przełamania tutaj tego bardzo ważnego wsparcia. Przechodzimy dalej. Teraz w takim razie przejdziemy do sytuacji na wykresie głównych towarów. Zaczniemy od sytuacji na wykresie cen kawy. Nieudana próba przełamania tego ważnego oporu, późniejsze przełamanie tutaj tego bardzo ważnego wsparcia skutkowało poważniejszymi spadkami. Gdy byliśmy już tutaj, można było oczekiwać tego, że powinniśmy wrócić do wsparcia na poziomie sto dziewiętnaście około. Tutaj należałoby rozpocząć grę na wzrosty, ewentualnie tutaj można byłoby zamykać pozycje krótkie. Oczywiście jeśli ci inwestorzy, jeśli są inwestorzy, którzy mają pozycje krótkie, sytuacja jest dosyć dobra, gdyż można po prostu sobie tutaj ustawić gdzieś stop lossa na wypadek tego, gdyby się okazało, że ten scenariusz się nie sprawdzi, na przykład odbicie będzie z wyższego poziomu. I wtedy stop loss zamyka pozycję z zyskami. Teraz kakao. Na wykresie cen kakao najpierw popatrzymy sobie na perspektywę krótkoterminową, która wskazuje nam na to, wskazuje to, że mamy tutaj podwójny dołek. <clears throat> Zasięg wzrostów mniej więcej gdzieś tutaj. Rynek jeszcze poszedł troszkę wyżej, potem mamy dosyć spore spadki. Widzimy, że jednak żeśmy zeszli poniżej tego bardzo ważnego wsparcia, więc wygląda na to, że będziemy wracali również tutaj na te dołki. <clears throat> Przechodzimy na wykres w dłuższej perspektywie, czterogodzinnej. Mianowicie, jak już zejdziemy na ostatnie dołki, powinniśmy też testować wsparcie w rejonie dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt pięć. Tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację wtedy technicznie. Może być klarownie, e, klarowna sytuacja, ale nie musi być, ale tutaj narysujmy tą klarowną sytuację. Spadamy, <clears throat> schodzimy poniżej tutaj tego ważnego wsparcia, nic nie robimy, rynek idzie w górę, nic nie robimy, dopiero gdy pojawi się popytowa świeca, mamy sygnał kupna. Gdy pojawi się kolejna popytowa świeca, mamy kolejny sygnał kupna, więc można wtedy powiększyć pozycję. Budujemy pozycję ostrożnie i takie zachowanie rynku powinno wskazywać na to, że fala spadkowa z tego szczytu do tego dołka się skończyła. Obroniliśmy również to bardzo ważne wsparcie. W efekcie możemy mieć mocniejsze odreagowanie. Co najmniej trzydzieści osiem procent. Mam silny opór też na poziomie trzy tysiące trzydzieści pięć, to są dołki sprzed ostatnich miesięcy. Więc tutaj trzeba będzie już uważać. No i oczywiście na tym odcinku, gdy będziemy szli w górę, też trzeba będzie patrzeć na to uważnie, jaka jest struktura tego ruchu. Dobrze, w takim razie przechodzimy do kolejnego instrumentu. <clears throat> Mianowicie przejdziemy do ryżu. Na wykresie cen ryżu. Nieudana próba przełamania tutaj tego bardzo ważnego oporu. Rynek się zaczął cofać. Tutaj mamy jeden z poprzednich lokalnych szczytów na poziomie jedenaście przecinek osiem. <clears throat> Został przebity. Pojawił się sygnał sprzedaży i taki sygnał sprzedaży, widzą Państwo, że został potwierdzony również tym, <clears throat> że przebiliśmy szczyt fali trzeciej. Efekt jest taki, że mamy twarde argumenty za tym, że korygujemy cały ten ruch wzrostowy. Powinniśmy znaleźć się w przedziale między trzydzieści osiem a pięćdziesiąt procent zniesienia całego ruchu wzrostowego. Dodatkowo jeszcze tutaj mamy bardzo ważne wsparcie dziesięć przecinek siedem. Korekta, która rozpoczęła się kilka dni temu, może potrwać około trzech tygodni. I potem po zakończeniu korekty, po obronie wsparcia na poziomie dziesięć siedemdziesiąt czeka nas kolejny ruch do góry. Powinniśmy wrócić na ten szczyt. No i tutaj powstaje pytanie, czy korekta skończyłaby się już tutaj, czy też jeszcze w dłuższej perspektywie rynek będzie wracać ponownie tutaj na te poziomy. Czyli mielibyśmy taką dużą korektę płaską i potem dopiero czekają nas wzrosty na szczyt <clears throat> z października zeszłego roku.
Jeszcze pokażmy, pokażmy tutaj ten sygnał sprzedaży, który się pojawił. Tutaj mamy ten poprzedni lokalny szczyt. Tutaj żeśmy mieli też taką dłuższą konsolidację. Wcześniejsze korekty były krótkie, <clears throat> więc już ta faza konsolidacji wskazywała na to, a tutaj ten opór na poziomie dwanaście zero, że większe są szanse na to, że doczekamy się sygnału sprzedaży, niż że będziemy mieli dalszy wzrost. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na wykresie. Weźmy sobie może gaz naturalny. Na gazie ta luka wskazuje na to, że pojawiły się nowe kontrakty. Żebyśmy mogli określić, co się dzieje tak naprawdę na wykresie technicznym, to tak, mamy na żółto zaznaczyłem nową serię kontraktów i tą nową serię kontraktów trzeba, tak jak to matematycy mówią, zszyć z tą funkcją, czyli z tym wykresem, który mamy zaznaczony tutaj na zielono. Wtedy będziemy mogli stosować wsparcie opory, będziemy mogli stosować teorię fal, metodę price action, będziemy mogli też stosować, znaczy ze wskaźnikami już jest gorzej. No i teraz tak, gdyby tej luki nie było, no to rynek zachowywałby się w ten sposób, że mamy spadek, teraz jakieś odbicie i teraz widzimy, że z tego szczytu pojawiła się fala A, potem fala B, tutaj fala C. Sygnał do zakończenia korekty pojawi się wtedy, kiedy przebijemy od dołu dołek fali A. To jest na tym przeskalowanym wykresie, albo jeśli chcemy patrzeć na już tą nową serię, no to mniej więcej gdzieś tutaj musimy, musimy przekroczyć tutaj ten poziom. Dobrze, w takim razie przechodzimy do sytuacji na wykresie cen cukru. Tutaj na cukrze sytuacja jest bardzo mało klarowna. Mamy tutaj liczne pułapki. Pierwsza, druga, trzecia. Tu jeszcze może być kolejna pułapka. Jaka jest siła tego trendu? No poza tym pierwszym silnym ruchem siła trendu wcale nie jest duża, bo mamy tutaj bardzo liczne korekty. Zaznaczmy tutaj. Tutaj w dół, tutaj w dół, tu w dół, tutaj, tutaj, tu, tu. Więc <clears throat> wydaje się, że w tej perspektywie krótkoterminowej trzeba być przygotowanym na to, że pojawi się kolejna pułapka, przebicie tutaj tego lokalnego szczytu, tego lokalnego szczytu, czy też tego lokalnego szczytu może skutkować poważniejszymi spadkami. Proszę jeszcze zauważyć, że pułapka, która była tutaj, <clears throat> doprowadziła do spadków. Wybroniliśmy się tutaj na tych ostatnich dołkach. Stąd właśnie mamy tutaj ten silny ruch do góry. No i na koniec przejdźmy teraz do sytuacji na trzech zbożach. Soja.
Jakieś dwa dni temu mieliśmy tutaj sytuację, gdy rynek spadł do tego poziomu. Przekroczyliśmy nieznacznie tutaj ten lokalny szczyt. Struktura wzrostu z tego dołka wskazuje na to, że mamy tak falę pierwszą, drugą, trzecią w tym miejscu, czwarta tu. No i teraz narysujmy strukturę fali piątej. Podfala pierwsza, druga, trzecia, czwarta. Teraz jeszcze powinniśmy mieć niewielkie przekroczenie szczytu na poziomie tysiąc osiemdziesiąt osiem. <clears throat> Informacja o tym, że pojawiła się tutaj pułapka, była wtedy, gdy przebiliśmy od dołu poziom tysiąc pięćdziesiąt osiem. No i jeszcze popatrzmy na to wszystko w trochę dłuższej perspektywie. Widzimy silny trend wzrostowy. Jeżeli potem dojdzie do sytuacji, w której rynek będzie przebijał od góry ten bardzo ważny szczyt, to mamy ważny sygnał sprzedaży. Powinniśmy korygować te, cały ten ruch od trzydziestu ośmiu do pięćdziesięciu procent, może bliżej nawet pięćdziesięciu procent. I, i taki ruch może potrwać wiele tygodni. E, także warto się na to przygotować. Kukurydza. Na wykresie cen kukurydzy doszło do przekroczenia tutaj tego oporu. Popatrzmy, jak to wygląda w dłuższej perspektywie. Jeżeli rynek utrzyma się powyżej tego wcześniejszego szczytu, możliwe byłyby dalsze wzrosty. Jeśli nie, no to możemy mieć poważniejsze cofnięcie. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda na świecach czterogodzinnych. Gdzie mamy ten ważny poziom? O tutaj. Więc oczywiście ci, którzy w tej chwili grają na wzrosty, zdają sobie sprawę z tego, że <clears throat> jeśli rynek ma dalej rosnąć, musimy się utrzymać powyżej poziomu czterysta jeden. Jeśli nie, no to trzeba będzie z tych pozycji długich szybko realizować zyski. Zobaczmy jeszcze, co na pszenicy. Pszenica jest o wiele słabsza od kukurydzy. Widzimy, że ona jest bardzo nisko. I tutaj wygląda na to, że mamy tu już jeden ruch do góry. To cofnięcie tutaj myślę, że jest korekcyjne i w efekcie czeka nas jeszcze jeden ruch do góry. Teraz popatrzmy, jaka jest, jak, gdzie są zniesienia FIBO z tego szczytu do tego dołka. Widzimy, że osiągnęliśmy trzydzieści osiem procent. Rynek się cofnął. <clears throat> Jeśli mielibyśmy dalej spadać, powinniśmy być na znacznie niższym poziomie. Widzimy, że jesteśmy wysoko. Tu są też jakieś krótkoterminowe opory, więc nic dziwnego, że rzeczywiście mamy jakąś korektę, więc myślę, że kolejny ruch, który zobaczymy dziś, powiedzmy jutro, <clears throat> to jest ruch w górę. I potem, jeśli mamy mieć dalsze wzrosty, no musi się tutaj wybudować jakaś pięciofalowa struktura. Fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Dobrze, w takim razie teraz jeszcze przejdźmy do kilku spółek na koniec. Weźmy sobie spółkę Tesla. Na tej spółce długo żeśmy musieli czekać, aż rynek ruszy w górę, ale to, że tutaj mamy bardzo ładne, silne wsparcie między dwieście pięć i pół a dwieście siedem i pół, no w końcu zaskutkowało tym, że rynek poszedł w górę. Powinniśmy znieść od trzydziestu ośmiu do pięćdziesięciu procent zniesienia spadków z tego szczytu do tego dołka. Więc jeszcze tutaj powinniśmy mieć jeden ruch do góry. Potem w dłuższej perspektywie, gdy na rynku w Stanach Zjednoczonych na kontraktach na S and P pięćset będziemy wracali na dwa tysiące trzydzieści, czy też jeszcze niżej. Tu na spółce powinniśmy wrócić w rejon tych ostatnich lokalnych dołków, no i wtedy rozstrzygnie się sytuacja, czy z tego szczytu będziemy mieli tylko spadkową trójkę i potem w dłuższej perspektywie spółka będzie gotowa do dalszych wzrostów, czy też pojawi nam się spadkowa piątka, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i potem piąta, gdyż po piątce powinniśmy mieć już w, e, tylko korekcyjne odbicie, tak sobie je narysujemy schematycznie i potem jeszcze jeden ruch w dół. Wydaje się, że prawda-, bardziej chyba prawdopodobny jest ten scenariusz pierwszy, że pojawi, nie pojawi się spadkowa piątka i potem rynek <clears throat> będzie mógł dosyć szybko wracać na te ostatnie szczyty. E, dobrze, jeszcze weźmy sobie może spółkę, <clears throat> spółkę Apple. Po pułapce, która tutaj była w postaci przekroczenia tego bardzo ważnego wsparcia. Jeszcze proszę zobaczyć, że tutaj spadki z tego szczytu do tego dołka miały rzeczywiście dosyć duży zasięg. Powrót powyżej tutaj tych wsparć wygenerował sygnał do poważniejszego ruchu w górę. No i teraz wygląda na to, że mamy taką sytuację, że z tego dołka pojawiła się fala pierwsza, korekta fala druga, tutaj silna fala trzecia. Jeśli się pojawi jakaś lokalna korekta, jeśli się pojawi jakaś realizacja zysków, prawdopodobnie będziemy mieli falę czwartą i potem jeszcze fala piąta. Więc dosyć ciekawie wygląda sytuacja na tej e, spółce. E, może jeszcze K G H M. Na K G H M-ie sytuacja jest taka, że mamy Tu prawdopodobnie jakąś formację podwójnego dołka. Jeżeli by doszło w dłuższej perspektywie do przebicia oporu na poziomie sześćdziesiąt sześć, no to sytuacja się poprawi znacząco. Jeśli jednak nie, to rynek może jeszcze się cofnąć na ostatnie dołki. W takim razie, jak już tutaj mówię o K G H M-ie, no to jeszcze przejdźmy do sytuacji na wykresie cen miedzi. Ceny miedzi właśnie. Popatrzmy na wykres w układzie świec dziennych. Z tego szczytu, po wcześniejszej nieudanej próbie przełamania tutaj tych oporów, rynek zaczął mocno spadać. Można było oczekiwać tego, że dojdziemy do wsparcia na poziomie dwa zero siedem. Tak, i często na rynkach jest tak, że gdy dochodzimy do wsparcia, tworzą się tutaj jakieś liczne pułapki i gdy jesteśmy cierpliwi, potem rynek nas wynagradza tym, że rozpoczyna się odreagowanie tutaj spadków z tego szczytu. Bo trudno byłoby sobie wyobrazić, żeby rynek zachował się w ten sposób, że mamy silne spadki, przebijamy sobie z marszu ten bardzo ważny poziom wsparcia i potem idziemy dalej w dół na poziom dwa zero jeden i również na ten poziom jeszcze niższy. Jakieś korekty na rynku się powinny tworzyć, więc po tej pułapce tutaj <clears throat> rynek idzie w górę. Pierwszy target dla korekty to jest trzydzieści osiem procent, a myślę, że skończy się nawet na tym, że możemy mieć pięćdziesięcioprocentowe zniesienie całego ruchu spadkowego. W najbardziej optymistycznym scenariuszu można byłoby nawet zakładać, że moglibyśmy wrócić w rejon dwa dwadzieścia osiem. Dobrze, w takim razie to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszą świąteczną wideokonferencję. Życzę udanych transakcji i do usłyszenia jutro rano w, po-, w porannym komentarzu.